Witajcie kochani na moim kanale Pani M Kuchnia Smakowita. Jest mi bardzo miło, że zdecydowaliście się dzisiaj mnie odwiedzić. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to będzie mi bardzo miło, jeśli przywitasz się ze mną w komentarzu, zostawisz kciuka w górę lub zasubskrybujesz na mój kanał. Za wszystkie komentarze, polubienia i subskrypcje bardzo Wam dziękuję. W ten sposób pomagacie mi rozwijać mój kanał. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was na filmik. Mam nadzieję, że dzisiejszy przepis Wam się spodoba. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić domową konserwę, a konkretnie pyszny gulasz z łopatki lub karkówki w sosie. Myślę, że przepis bardzo na czasie i mam nadzieję, że Wam się on przyda. Życzę Wam smakowitego dnia i zapraszam Was na filmik. Ja dzisiaj do swoich słoiczków zużyję dwa kilogramy łopatki, może być karkówka. Tutaj na łopatce mam odrobinę tłuszczyku, ja go zostawię na mięsie. Wytnę tylko takie twardsze kawałki. Łopatkę pokroję teraz w kostkę. Ja z mięsa usuwam te takie twardsze błonki, natomiast miękki tłuszcz, który jest na mięsie, zostawiam. On się fajnie wytopi przy smażeniu i zakonserwuje nam lepiej nasze mięso. Łopatkę kroić będę w takie dwucentymetrowe kawałki. I tak przygotowane mięso zamarynuję teraz w przyprawach. Dodaję dużą łyżkę soli, do smaku pieprzu, suszony czosnek oraz sporo majeranku. Mięso dobrze wymieszam. I tak przyprawione mięso przykryję teraz folią spożywczą, wstawię je do lodówki na minimum dwie godziny. Dobrze jest zostawić je tam również na noc. Ok, kiedy mięso nam się już zamarynuje, na patelni rozpuszczę smalec. Tutaj mam tak około łyżki smalcu. Zamarynowane mięso wyjęłam z lodówki. Następnie oprószam je lekko mąką. Następnie na rozpuszczonym tłuszczu smażę mięso.
Mięso staram się obsmażyć z każdej strony. Kiedy mięso nam się podsmaży, dodaję do niego jedną dużą pokrojoną w kostkę cebulę. I całość ponownie podsmażam. Wiem, że jest sporo osób, które boją się dodawać cebuli do weków. Zapewniam Was, że wszystko będzie w porządku. To jest naprawdę stary, wypróbowany przepis. Na pewno do konserw nie dodawałabym surowej cebuli. Natomiast smażona sprawdzi się świetnie. Często wekowałam leczo, w którym jest bardzo dużo cebuli i nigdy nie miałam z nim problemów. Ale oczywiście, jeżeli nie jesteście zwolennikami cebuli w gulaszu, szczególnie tym właśnie robionym w słoikach, absolutnie nie musicie jej tam dodawać. Pod koniec smażenia oczywiście Waszą potrawę możecie spróbować i ją jeszcze doprawić solą lub pieprzem. Natomiast na sam koniec ja dodaję do niej czerwonej papryki. Nie zrobiłam tego wcześniej, nie chciałam, żeby papryka się przypaliła i miały, miała gorzkawy smak. Papryki dość sporo. Dodam również odrobinę ostrej papryki. I całość podsmażam jeszcze jakieś pięć minut. Następnie usmażone mięso zalewam gorącą wodą, tak aby pokryła ona nam mięso. I całość zagotowuję jeszcze pięć minut. Kiedy gulasz ponownie nam się zagotuje, ściągam go z grzania i gorący od razu nakładam do słoików. Tutaj przygotowałam sobie takie półlitrowe słoiki. Ja słoiki umyłam w zmywarce w sześćdziesięciu pięciu stopniach, następnie włożyłam je do gorącego piekarnika i wyparzyłam je w temperaturze stu dwudziestu stopni Celsjusza jeszcze przez pół godziny.
Teraz do każdego słoiczka wrzucę po listku laurowym oraz kilku ziarnach ziela angielskiego. Kiedy będziemy słoiczki podgrzewać, te przyprawy oddadzą wspaniały smak i aromat do naszej potrawy. Także wrzuciłam po jednym listku laurowym i tak po trzy, i po trzy ziarenka ziela angielskiego. Kiedy gulasz się zagotuje, ściągam go z grzania. Następnie gorący gulasz przekładam do moich słoików, które są jeszcze ciepłe. Ja je dopiero niedawno wyjęłam z piekarnika. Mięso układam do trzech czwartych słoika. Możecie jeszcze dobrze docisnąć, ono będzie w sosie, więc nie musi być ułożone w słoiku bardzo ciasno. Następnie mięso zalewam sosem. Zostawiam w słoiku taką półtora centymetrową przerwę. Tutaj sosu dolałam dotąd. Zostawiam tak półtora centymetra przerwy od góry słoiczka. Ręcznik kuchenny namoczyłam w occie i teraz przetrę brzegi słoiczka tak przygotowanym ręcznikiem. Robię to po to, aby odtłuścić brzegi słoika. Następnie słoik natychmiast zakręcam i wypełniam gulaszem następne słoiczki. Dokładnie w ten sam sposób. Widzę, że z tej ilości mięsa, którą tutaj miałam, wyjdą mi trzy takie słoiczki. I tak przygotowane słoiki będę teraz pasteryzować.
Ok, moje konserwy poddam teraz tak zwanej tyndalizacji. Na początek w dużym garnku układam sobie na jego dnie małą ściereczkę. Tutaj mam taki mały frotowy ręcznik. W ten sposób konserwy nie będą się nagrzewać zbytnio od spodu. Tworzy to nam lekką izolację. Zabezpieczy nam on również słoiki przed ewentualnym pęknięciem. W czasie gotowania słoiki potrafią w garnku się trząść i obijać o boki. Wszystkie słoiki układam na dnie garnka, zachowując między nimi odstępy. Ponieważ moje słoiki są gorące, zalewam je również gorącą wodą. Wody nalewam tyle, aby sięgała ona dokładnie prawie dekielków. Woda równa się z poziomem zawartości słoiczków. Teraz pod garnkiem włączam grzanie i gotuję moje słoiczki. Długość gotowania zależy od wielkości słoika. Jeżeli odwiedzicie moją stronę pani m kuchnia smakowita kropka com, na, na platformie WordPress y, znajduje się mój blog, w którym podam Wam dokładne czasy gotowania, właśnie w zależności od wielkości słoika. Moje słoiczki mają pojemność pół litra, więc gotować je będę pierwszego dnia sześćdziesiąt minut, drugiego dnia czterdzieści, a trzeciego dnia trzydzieści minut. <clears throat> Zmniejszamy więc konsekwentnie każdego dnia długość gotowania. Czas liczymy od momentu zagotowania się wody. Aby słoiki podczas gotowania nam się nie roz-, nie obijały, ze zwykłej gazety możecie po prostu tworzyć taką przegrodę między nimi. Gazeta bardzo dobrze je zabezpieczy.
Tak robiła moja babcia i ten sposób zawsze świetnie się sprawdzał. Gazetą zresztą możecie również wyścielić samo dno garnka. I tak zabezpieczone słoiczki gotuję teraz godzinkę. Gotuję je tak w temperaturze stu stopni Celsjusza. One mają tak pyrkać jak rosół. Ok, czas pierwszej pasteryzacji dobiegł końca. Garnek ściągam teraz z grzania. Małą wazówką odleję odrobinę wody. Tak, jest trochę różowa, ale to ze względu na kolor gazety. Zafarbowała ta woda od druku. Hmm. Ważne jest, żeby nasze konserwy gotować dość długo, w odpowiednim czasie. Niemniej jednak ze względu na to, aby zachować ich jakość, nie możemy ich przegrzewać. Dlatego odejmuję trochę wody i schładzam temperaturę wody w garnku, dodając w jej miejsce zimnej wody. Nie chcę, aby moja, nie chcę, aby moje we- Następnie słoje wyciągam z garnka i odstawiam je na bok w temperaturze pokojowej. Jutro ponownie będę je zagotowywać. A tak wyglądają konserwy z dnia poprzedniego. Jak widzicie, na wierzchu tworzyła się piękna warstwa tłuszczu. Ten tłuszcz dodatkowo zabezpieczy nam naszą konserwę. Ja zaraz będę je ponownie zagotowywała. Chcę Wam tylko wspomnieć, że pamiętajcie, że na drugi i trzeci dzień Wasze konserwy będą już zimne, więc wstawiamy je do zimnej wody, nie gorącej, do zimnej. Nie wiem, czy wspomniałam, ale pamiętajcie, że nasze weki gotujemy trzykrotnie, co dwadzieścia cztery godziny.
Mam nadzieję, że ten przepis Wam się przyda, szczególnie teraz. Po co kupować gotowe konserwy, skoro można przygotować sobie wspaniałe, pyszne, domowe przysmaki, które będą smakować całej rodzinie. Taki prosty gulasz można podgrzać, doprawić, dodać jeszcze może świeżych warzyw i wspaniale smakować będzie z makaronem lub ryżem albo z ziemniaczkami. Bardzo Wam je polecam. Ja Wam życzę smakowitego dnia. W tej chwili się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za spędzony ze mną czas. Do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!